Miał być wschodzik, ale oszukali. Ale też jest całkiem przyjemnie. Teraz czas w drogę do Porto Pollo. No, widoczek spektakularny dzisiaj. Z godzinę dłużej niż planowałem, ale po prostu co kawałek muszę się zatrzymywać i podziwiać widoki. A tutaj jeszcze zrobimy krótki odcinek edukacyjny. Przede mną korkowy gaj. Właśnie w takich miejscach na Sardynii uprawia się korek. Przynajmniej tak mi się wydaje z mojej wiedzy z podstawówki, że ta kora tutaj jest co jakiś czas zdzierana i wytwarza się z niej korki do wina. No, to tyle chciałem. O, tutaj widać takie drzewo, na którym jest zdarty korek. Serpentynki. A asfalt jak stół. Gładziutki. No, żałuję, że tutaj motocykla ze sobą nie zabrałem. Ale już bym miał wtedy Już bym miał wtedy za dużo dziadostwa do dbania i do prze- przestawiania z miejsca na miejsce. Ale no, motocyklowy raj. I puściutko. Co za miejsce do Urban Expo. Opuszczona kopalnia torfu. Zdaje się, że dojeżdżamy do portu Kurczaka. Ale nie ma wiatru, nawet listkiem nie rusza. Tu jest pierwszy parking, na którym, jak widać, nikogo nie ma. Tutaj wspaniały znak powitalny. Palau Sardynia. No ale no też umówmy się. Puściutko. A co mi tam, wpierniczę się jeszcze tutaj. Nie wiem, czy wolno, ale jakiś pan tu właśnie przejechał, to, to i ja tak zrobię. Fiu, fiu. Piękna niebieska woda. Lazur. Chowam się tu za domkiem, żeby nie dmuchało w mikrofon. Wychylę. Będzie dmuchało i tak. No ale jest petarda. Oj, petarda. Piękna woda.
Ciężko to pokazać na filmie, jak tu jest pięknie. Naprawdę. No dobra, śniadanko weszło, ale wiatr jest jeszcze troszkę za słaby, dopiero się wzmaga. Wielkie jest czekanie, gdy ma przyjść, jak śpiewał klasyk. No to może wykorzystam ten czas i opowiem coś na temat kwestii około kajtowej, bo dużo ludzi pyta mnie, dlaczego kite, a nie coś innego. Także może po prostu rozrysuję wam to na wykresie, tak będzie najłatwiej tą kwestię omówić. Myślę, że pierwszym elementem, który bardzo mi się w tym sporcie podoba, to jest kontakt z żywiołami. Mamy wodę, mamy wiatr, trochę się musimy z nimi zmagać, trochę się musimy im poddać, trochę z nimi walczyć. To jest bardzo fajny element, taki trochę medytacyjny. I to sprawia, że musimy być trochę jak taka struna, jak struna w gitarze, bo struna w gitarze musi być odpowiednio napięta, nie za mocno, nie za lekko, żeby dobrze zabrzmiała, więc my też musimy się tak trochę zharmonizować z tymi żywiołami. Wiadomo, że też yy, ważne jest mieć w życiu jakiś cel. Nasze mózgi są tak skonstruowane, że potrzebują celu, żeby w ogóle yy, umożliwić nam poczucie szczęścia, więc gdzieś tam wysoko musi być jakiś, jakiś cel ustanowiony. No i do tego celu oczywiście wiedzie jakaś ścieżka rozwoju. No i w przypadku kite'u na początku jest dosyć trudno, ale najfajniejsze jest to, że są po prostu takie kolejne etapy, takie kroki milowe do przekroczenia. Tam na początku się nauczyć stanąć na desce, czy tam kręcić ósemki, później pierwsze ślizgi, pierwsze zawracania, pierwsze powroty, więc po prostu mamy taką krzywą rozwoju, która nas do tego celu prowadzi, tak. Trzecim elementem są na pewno, są na pewno ludzie. No jest to bardzo przyjemne przynależeć do jakiejś grupy, w tym przypadku kajciarzy. Zawsze, zawsze miło spotkać innych kajciarzy, zawsze fajnie pogadać na, na tematy związane z tym sportem. Więc wydaje mi się po prostu, że no, no jest to wartość, którą, o którą ciężko, jeżeli człowiek jest już, powiedzmy, już nie studiuje, już nie, nie żyje jak, <laughs> jak młodzian, to coraz trudniej spotykać jakichś interesujących ludzi, a, a w przypadku kajta, no to mamy po prostu, zawsze jest jakaś selekcja, jakaś szansa, że spotkamy kogoś, z kim mamy podobne zainteresowania. No a z minusów, jakie mógłbym wymienić, to na pewno finanse. Finanse w przypadku krzywa finansów mniej więcej przebiega w ten sposób. Wynika to z tego, że po prostu łapiąc zajawkę, No, z, z, łapiąc zajawkę, zaczynamy coraz więcej w ten sport inwestować. No ale na początek wystarcza, myślę, około trzech tysięcy złotych na sprzęt i około dwóch tysięcy pewnie trzeba wydać na jakieś lekcje. Nie polecam samemu się uczyć. Widzę potem ludzi na spotach, którzy są samoukami i widać y, takie jakby naleciałości i błędy, które popełniają, które się mogą w jakichś sytuacjach kryzysowych skończyć tragicznie. A tu jeszcze nie podpisałem, tu jest krzywa rozwoju. No, mniej więcej tak to wygląda na wykresie. Nawet całkiem zgrabny wyszedł. No to dzięki za uwagę, miłego dzionka i widzimy się w spot raporcie z Zatoki Kurczaka gdzieś tam kiedyś w przyszłości. Ciao!